Dzisiaj u mnie na warsztacie 55-calowa Toshiba model U78. Premierę ten telewizor miał na targach IFA 2018 i aktualnie można go wkupić w bardzo przyzwoitych pieniądzach. Oczywiście cenę jak zwykle linkuję Wam w opisie filmu, ale z tego co widziałem w granicach 2-2,5 tysiąca taki 55-calowy telewizor można nabyć i ze względu na to, co on sobą reprezentuje i jakie parametry oferuje klientowi, myślę, że to jest bardzo dobre połączenie i bardzo dobry dla klienta stosunek ceny do jakości. Może na początek budowa. Jak widzicie, telewizor wygląda bardzo interesująco. Ostre kąty, wąskie ramki, fajna metalowa podstawa. To wszystko dobrze ze sobą współgra i wygląda no więcej niż dobrze. Jeśli chodzi o złącza, to również mamy dość bogaty asortyment. 3 złącza HDMI, 2 złącza USB, złącze LAN do podłączenia kablowej sieci, ale telewizor obsługuje oczywiście łączność bezprzewodową Wi-Fi w paśmie 2, jak i 5 GHz. Do dyspozycji złącza antenowe, złącze satelitarne, SPDIF, optyczne wyjście audio do zewnętrznego wzmacniacza, złącze VGA oraz klasyczny cinch audio-wideo. Różnie znajdziemy wyjście słuchawkowe, ale sam telewizor obsługuje zarówno Bluetooth, jak i technologię Miracast. Do sterowania telewizorem od producenta otrzymujemy dwa piloty, jeden pilot pełny, a drugi uproszczony. Dzięki temu, że mamy do dyspozycji jak gdyby wirtualnego pilota na ekranie telewizora, to również dzięki temu pilotowi uproszczonemu możemy sterować dokładnie tymi samymi funkcjami, co pilotem tym pełnym. Na pilocie znajdziemy dedykowane przyciski do najpopularniejszych aplikacji streamujących, czyli w naszym przypadku będzie to Netflix i YouTube. Pod ekranem znajdziemy listwę dźwiękową, czyli jak gdyby taki w cudzysłowie zintegrowany soundbar. Jest to rozwiązanie o tyle fajne, że w tej listwie dźwiękowej mamy głośniki skierowane w stronę widza, czyli jest to zrobione tak, jak zrobione być powinno. System powstał przy współpracy z firmą Onkyo, znanej marki audiofilskiej, tak więc dzięki temu możemy no, spodziewać się, że ten dźwięk będzie faktycznie lepszy niż w większości telewizorów w tym przedziale cenowym ze zintegrowanymi głośnikami. Oczywiście podłączenie zewnętrznego wzmacniacza, zewnętrznego kina domowego, zewnętrznego subwoofera no da lepsze efekty, ale tak, jeżeli mamy telewizor SOT z tym systemem audio Onkyo, on gra zdecydowanie lepiej niż większość telewizorów w tym przedziale cenowym dostępnych na rynku. Dzięki temu, że mamy rozbudowane ustawienia, jeśli chodzi o system audio, możemy dopasować właśnie do naszych indywidualnych potrzeb przez korektę ustawień i do tego zachęcam, ponieważ system ustawiony fabrycznie jest stosunkowo płaski. Po zmianie znacząco poprawia się jakość reprodukowanego dźwięku, mamy fajniejszy bas, dobre odczuwanie przestrzeni. No zdecydowanie zachęcam do eksperymentowania z ustawieniami, bo będzie to nam dawało dużo, dużo, dużo lepsze wrażenia odsłuchowe. Kolejny, najistotniejszy w zasadzie, jeśli chodzi o telewizor aspekt, to obraz. Mamy dostępną tutaj matrycę 4K UHD i dzięki temu, że zastosowana została matryca VA, oferuje ona bardzo szeroką paletę barw oraz dobrą czerń. Telewizor obsługuje HDR w systemie HDR10, Dolby Vision oraz HLG.
Tak więc wszystkie te najpopularniejsze systemy, jakie mamy na rynku, również to urządzenie obsługiwać będzie. Jeśli chodzi o odświeżanie, to 60 Hz, jasność 300 nitów dla osób, które pragną na tym telewizorze grać w gry. Również informacja istotna, input lag to 30 milisekund. Jakość obrazu jak na tą półkę cenową znowu zdecydowanie powyżej przeciętnej. Zachęcam również do ingerencji w ustawienia, dzięki temu będziemy mogli z tej matrycy wyciągnąć dużo więcej niż przy ustawieniach fabrycznych. Tak więc podobnie jak przy systemie audio, pobawmy się trochę ustawieniami, żeby ten obraz, ten charakter reprodukowanego obrazu na tej matrycy dostosować do swoich upodobań. I tutaj mamy również duże pole do popisu i ja po krótkiej zabawie w ustawieniach, tak jak mówiłem, i audio, i wideo, wydaje mi się, że dużo więcej z tego telewizora uzyskałem niż to, co było w momencie włączenia go tak po wyjęciu z pudełka przy ustawieniach fabrycznych. Sama jakość obrazu zarówno plików normalnych, jak i plików HDR wygląda bardzo, bardzo, bardzo zachęcająco i patrząc na ten obraz przez pryzmat ceny, jaką musimy zapłacić za ten telewizor, również wygląda to nadzwyczaj dobrze. W dzisiejszych czasach telewizor coraz rzadziej służy do oglądania telewizji, czy to naziemnej, czy to satelitarnej, a przede wszystkim służy nam do integracji się z systemami, które oglądamy, systemami Smart TV oraz internetem. W tym telewizorze mamy oczywiście obsługę platformy hybrydowej HBB, dzięki temu oglądając przekaz naziemnej telewizji cyfrowej również możemy korzystać z dodatkowych informacji, który system hybrydowej telewizji HBB oferuje. Znajdziemy również cały sklep z aplikacjami. Sama Toshiba przygotowała swój autorski system i w tym autorskim systemie pojawia się coraz więcej aplikacji. Na dzień dzisiejszy mniej więcej to, co teraz widzicie, z naszego punktu widzenia najpopularniejsze aplikacje na naszym rynku są dostępne, czyli mamy Netflix, mamy YouTube, mamy Iple i z tego od razu możemy korzystać. Przypominam, żeby korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw streamingu, potrzebujemy ten telewizor podłączyć do internetu. Mamy złącze bezprzewodowe, tak jak mówiłem, Wi-Fi 2 lub 5 GHz, ale również możemy podłączyć drogą kablową. Jeżeli mamy taką możliwość, to ja zawsze zachęcam Was do podłączenia telewizora czy takich urządzeń streamujących zewnętrznych zawsze za pomocą kabla, z tego względu, że oszczędzamy sobie bandwidth ten bezprzewodowy dla innych urządzeń mobilnych, które takiej możliwości nie mają. No i zawsze takie połączenie kablowe jest dużo pewniejsze niż połączenie Wi-Fi. Ja testowałem ten telewizor zarówno z Wi-Fi, jak i z połączeniem kablowym. Nie napotkałem żadnych problemów, działało to wszystko bardzo dobrze i wszystkie systemy streamujące, czy Netflix, czy YouTube, działały bardzo, bardzo dobrze. Będziemy mogli również na tym telewizorze streamować materiały ze smartfona, czyli chociażby najpopularniejszy serwis YouTube. Mamy tam taką ikonkę odpowiadającą za Chromecast. Tam pojawi nam się telewizor i będziemy mogli te nasze rzeczy, które mamy na telefonie, gdzieś wyszukamy sobie jakąś jakiś ciekawy film na telefonie, mamy możliwość do wrzucenia go na telewizor. Również, jak mówiłem, mamy dwa złącza USB. Dzięki tym dwóm złączom możemy tam podłączać zewnętrzne pamięci, czy to w formie USB sticka, czy dysku zewnętrznego i możemy sobie przy pomocy tych złączy pozwolić na oglądanie, czyli konsumpcję materiałów gdzieś tam zebranych na naszej wirtualnej bibliotece audio-wideo, ale możemy również taką bibliotekę sobie zasilać, nagrywając te programy, które nas interesują, będące nadawane na naziemnej czy satelitarnej platformie telewizyjnej. Podsumowując, telewizor dość interesujący ze względu na atrakcyjną cenę i możliwości, jakie za tą cenę otrzymujemy, tak więc myślę, że warto go brać pod uwagę, jeżeli zastanawiamy się nad zakupem dużego, stosunkowo taniego telewizora. Zachęcam do komentowania, napiszcie, jak Wam się podoba ten telewizor. Zachęcam również do dzielenia się opiniami, jeżeli go użytkujecie gdzieś u siebie w domu przez dłuższy okres czasu. Zachęcam tradycyjnie do oceny filmu, subskrypcji kanału, jak i odwiedzania strony testhub.pl.